Co to jest metotreksat? Metotreksat to jeden z najczęściej stosowanych leków w leczeniu chorób reumatycznych. W tym nagraniu opowiem Państwu, jak działa ten lek. Ja nazywam się Mikołaj Kamiński i jestem lekarzem w trakcie specjalizacji z reumatologii. Przypominam, że ten podcast ma charakter edukacyjny, a każdy przypadek powinien być interpretowany indywidualnie przez lekarza. Na samym początku zaznaczę, że w momencie nagrywania tego podcastu nie mam żadnego konfliktu interesu z żadnym z producentów metotreksatu. Metotreksat w swojej budowie przypomina kwas foliowy i blokuje enzym reduktazę dihydrofolianową, który przetwarza kwas foliowy w naszym organizmie. Generalnie ten enzym jest niezbędny do syntezy kwasów nukleinowych, czyli DNA i RNA, które są niezbędne do tego, aby nasze komórki, w tym komórki odpornościowe, mogły się dzielić i zwiększać swoją liczbę. Najszybciej dzielą się komórki szpiku, skóry, błon śluzowych i męskie komórki rozrodcze, które staną się plemnikami. Jednak w czasie procesu autoimmunologicznego, np. w procesie reumatoidalnego czy łuszczycowego zapalenia stawów, bardzo szybko dzielą się te komórki odpornościowe, które są skierowane przeciwko naszym własnym tkankom i odpowiadają za zapalenie stawów. Zatem, jeżeli metotreksat hamuje enzym potrzebny do podziału komórek, hamuje on też dzielenie się komórek zapalnych, które są aktywne w przebiegu chorób reumatycznych. Przy czym nie jest to jedyne działanie metotreksatu, gdyż jak się okazuje, wpływa on dodatkowo, zmniejszając również aktywność komórek zapalnych, takich jak limfocyty T czy monocyty. Muszę jednak zaznaczyć, że nie do końca znamy wszystkie mechanizmy, w jakich działa metotreksat. I jednak obserwacje z badań oraz doświadczenie kliniczne potwierdzają jego działanie zmniejszające nasilenia zapalenia stawów. W reumatologii metotreksat najczęściej stosuje się w zapaleniach stawów, przede wszystkim w reumatoidalnym zapaleniu stawów, w łuszczycowym zapaleniu stawów, ale również w zapaleniu stawów w przebiegu np. Tocznia. Ponadto metotreksat stosujemy, aby w przypadku polimialgii reumatycznej czy w zapaleniach mięśni móc zmniejszyć pacjentowi dawkę stosowanych sterydów. Glikokortykosteroidy mają działania niepożądane związane z efektem kumulacyjnym, czyli im więcej ich łącznie przyjmiemy, tym mamy większe ryzyko na cukrzycę posterydową, osteoporozę czy inne powikłania stosowania sterydów. Działania niepożądane metotreksatu znacznie rzadziej wykazują efekt kumulacyjny, większość działań niepożądanych ujawnia się w ciągu pierwszego roku leczenia. Zatem, jeśli pacjent toleruje metotreksat, często możemy szybciej zmniejszyć dawkę glikokortykosteroidów, zachowując efekt leczenia osłabiający proces autoimmunologiczny.
Podsumowując, metotreksat to lek, który hamuje namnażanie komórek zapalnych aktywowanych w czasie choroby reumatycznej, przez to ma działanie przeciwzapalne. Metotreksat w reumatologii stosujemy przede wszystkim w zapaleniach stawów. Zapraszam do lajkowania i subskrybowania kanału i do usłyszenia w następnym podcaście.